Cześć, Rejken.
Siemano, Bager.
Hello.
Ej, zerka, zerka na mnie.
Co się dzieje?
Ujeżdżam rafinerię. I
No ty łosiu. Ty nad rafinerią już ujeżdżać, a co dopiero byka, kuźwa. Dobra, wyłaź stąd, bo jeszcze coś zepsujesz, znając ciebie. Dobra.
Dlaczego to masz piżamę na sobie?
Cio! To nie jest piżama, to jest mój nowy strój. Jakby ktoś pytał.
To jest piżama przecież.
I'm too sexy for this body, I'm too sexy for this body, yeah.
I ogoliłeś się wreszcie?
A, znaczy, nie ogoliłem, tylko się zapuściłem. <laughs>
Drzewie? A może choinka?
No, wcześniej był ogolony, teraz postanowiłem, że zapuszczę brodę.
A właśnie, dzięki za tą zbroję, kurde, która jest do pół zużyta.
Spoko, spoko. Tam nic nie chcę ci mówić, ale po prostu ona jest strasznie przepocona i ja też plukałem czasami, bo jadłem często fasolki.
No właśnie tak czuję, że coś takie, tak czymś śmierdzi, cholera.
Także jak będziesz miał jakąś okazję, to postaraj się to wyprać jak najszybciej, tylko możliwe.
O fuj, fuj, fuj. Mam nadzieję, że przynajmniej te pająki nie będą mnie atakować dzięki temu smrodowi twojemu.
No jest to jakieś rozwiązanie.
No tak, teraz pająki będą Rejken is coming, spierdalamy!
Ale... Znaczy, będą czuły cię na milion kilometrów. A tak czy siak, mi się udało nasz piękny rurociąg, nie wiem, tekitowy doprowadzić do naszej bazy.
Zobaczymy pierwsze noce. No tak, ale ciągle nie widać go.
Putin podobno już wysłał czarne wołgi, że po prostu wjechały i nam rozwaliły. <clears throat> Postawiłem tutaj już taki zaczątek naszej rafinerii. Tutaj będziemy wszystko przerabiali. Muszę dołożyć kilka zbiorników, żeby to się tutaj pozbierało. Potem maszyny, które to przetworzą na benzynę. Przestań tutaj kłaść swoje rzeczy i psuć wszystko naokoło. Dobra.
Bagi, słyszałem, że Putin jest podobno zły, że ten twój rurociąg
No przecież ja mówiłem przed chwilą.
jest już... No tak, ale kurde, on jest jego tam zastępca, ten malusieńki taki.
<laughs> Miediew. Nie, Miedwiewiew? Nie wiem, no coś jakoś tak, no tak po rosyjsku to było.
Tak, Mediejew, jakoś tak, no.
Medwiediew. A pierdolić. A jak tutaj ten twój basen? Wciąż kurde jeszcze w stanie surowym wręcz.
A jaki stanie surowym? Dzisiaj zamontuję sobie kolory. On jest praktycznie skończony całkowicie. Oczywiście jeszcze wody brak.
No,
Ale z tym to się uporamy.
trzeba będzie później jakąś pompę tutaj dorobić.
Jakie pompy, bager? Ja ci dam po prostu taczkę czy jakieś słoiki i słoika będziesz przynosił wodę. Tu masz wodę, zobacz, ile tej wody jest tam. Murzyn pilnuje wodę i będziesz nosił, kurde mi.
No. Ty, tak myślałem, że po prostu jeszcze trzeba ten cały deck, jak to było po polsku, zapomniałem, jak się nazywa to po polsku, poszerzyć.
No, wiem, o co chodzi.
To jest jednak za wąskie.
Tak sądzisz?
No, jeszcze jest gdzieś tak z dwie kratki.
Znaczy to tak, tutaj.
To drewno całe, no. Ze wszystkich stron.
Pokład.
No.
Pokład.
<laughs> Pokład. <laughs> No, to potem po czym można chodzić.
<laughs>
Także po prostu można było postawić jakieś parasole albo leżaki, tak mi się wydaje.
No wiesz co, jedną kostkę, dwie kostki.
I potem jakiś jeszcze barek.
No tak, tutaj jakiś taki barek, gdzie można będzie sobie drinki zamawiać. O, właśnie, tu gdzie w tym miejscu ten barek.
No ale tak czy siak poszerzyj to. Ja przesunąłem też nasz płot, żeby po prostu było łatwiej chodzić.
No właśnie, dzięki, że to zrobiłeś, bo tutaj miałem te przeskakiwania, takie creepery mnie wkurzały co chwilę.
No ja zginąłem raz przez to właśnie. Dlatego przestawiłem nasz płotek. Dobra, to ty tutaj się zacznij bawić. Ja wiem, że potrzebujesz troszeczkę rzeczy do zrobienia. Ten wires jakieś i lampy.
No, niestety, no kurde, mam nadzieję, że to wszystko pamiętam, że to wszystko wiem i jakoś to zrobię, że ja to nic nie popierniczę, że ja wszystkie kabelki dobrze pospinam. Ech, i ja skończę robotę.
Najwyżej ci coś popieści. Nasza kopalnia też zakończyła już robotę. Ja już ją o fuck. Są dwa creepery.
Pokaż, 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 pokaż.
Chwila, muszę zmienić broń, bo tam dwa creepery są. <laughs>
<laughs> Zmienić broń?
Kurwa, akurat tutaj są przy tym wejściu.
<laughs> No to masz pecha, Bagi.
Właśnie jak tam...
Ej, spadaj, skubanie jeden. Teraz głodny jestem przez ciebie.
Trzy creepery tutaj są. O kurwa.
No to masz przerypane, Bagi.
Nie wybuchajcie.
EW.
Fuck. O. Wybuchły. Ale nie ma dziury w podłodze.
Ej, rzeczywiście.
Cool. A, bo to jest podłoga z bazaltu. Się namęczyłem, żeby to zrobić.
Aha, ty cwaniaczku jeden.
No, także po prostu tutaj była kopalnia, więc ja postawię następną zaraz tutaj z drugiej strony. I będziemy w głąb szli. Także ta ściana...
A nie da się tak, żeby ta kopalnia tak bokiem szła?
Nie, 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 bo ona będzie wtedy wystawała na zewnątrz.
No ale tak jakby wkopać się w dół i zrobić w bok.
Bo ta nasza... Nie, po prostu w tą stronę. Nie, nie będę kopał nic w dół, bo to za dużo roboty. Po prostu w tamtą stronę puszczę. Tą naszą kopalnię.
Słyszałeś? Creeper jakiś.
Spoko. Dobra, co ja bym chciał zrobić w takim razie?
Dobra, ja spadam, Bagi, stąd.
Okej. Dobra, ja mam gdzieś tutaj to, czy ja poustawiam już w miarę jak to ma być, wyglądać.
Ja tu potrzebuję parę elementów.
Czy to jest w innym kolorze?
Zapewne przyda nam się alloy furnace. Ja do tego potrzebuję bricki, czyli kostki, tak?
Tak.
Ja tu widziałem... Ach, jest!
Co? Co jest to?
Nie wiem, lubię biegać po prostu i śpiewać.
Aha. Ja znowu źle postawiłem.
O, o.
Dobra, to będzie tak. To jedną przerwę zrobimy.
Bartek, achievement unlock. Jest, zrobiłem jedną rzecz.
Co zrobiłeś?
Alloy furnace.
O! Wow.
Tu, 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 tu. I tak myślę, gdzie by to położył. A to położę tutaj koło tego drugiego pieca.
No, ten stary pies możesz nawet wywalić, bo tam jest zwykły pies, więc wywal go spokojnie. Nie ma się co nim przejmować.
Nie tam. Nie tam. Nie tam. Dobra, mamy piec.
No.
I możemy do domu iść. A nie, no, zrobimy coś, może przyda się nam coś jeszcze do tego. Na pewno potrzebujemy jakiś redstone. Redstone gdzieś tu powinny być. Jest redstone.
Gdzie tutaj? Tak się zastanawiam, jak dużo to zrobić. Może nie będę aż taki duży dziur robił, bo to jednak strasznie nam spowalnia w serwer.
Pokaż, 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 pokaż. A, ty w tą stronę pociągniesz tutaj, tak?
Tak. Jeszcze kawałek. O, mi się kurde zepsuło. Masz pożyczyć ten kill off?
Chodź.
Bo nie potrzebujesz. Daj mi kill offa swojego.
Trzymaj.
Dzięki. Ach, też nie za bardzo dobry jest. No.
Musicie wytrzymać.
Troszeczkę zużyty. To spoko.
Jaki?
Zużyty?
A, ja zrozumiałem żółty. To mi się kuźwa.
Żółty, zielony.
Żółty od czego?
Dobra, jednak chyba będzie większy.
Żółte flaki?
Dobra.
Muszę zrobić kostki Red Alloy. Alloy?
No, red alloy.
Kuźwa, to takie. Dobra, to tak, mam redstone mam. To by mi się jeszcze przydało właśnie copper.
No.
Okej, teraz zerkamy sobie tutaj.
Gdzie to jest?
Aha. Nie.
No, węgla nie mam. A, muszę iść po węgiel. Ta nasza poprzednia kopalnia całkiem dobrze się spisała. Ciekawe, czy to zacznie działać. A, potrzebuję więcej węgla. To jest dirt.
Okej. Mi się zaczął wydobywać tutaj, znaczy, co ja gadam. Dzięki temu, że wrzuciłem tutaj węgiel, tu fajnie się tak pali, teraz widzicie, taki jest ogień, ogień, parzy i tworzy się red alloy i kostki. No.
Ingot.
Ingot.
<laughs> To ja potrzebuję ogólnie trochę węgla.
<laughs>
Możesz rzucić węgiel do dziury?
No czekaj, znajdę tego węgiel. Tu jest. Ile chcesz tego węgla? 15?
Daj, nie, z 64.
Bo ja potrzebuję dużo węgla.
Dobra, będzie miał 64.
Dobra, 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 dobra. Dziękować panu.
Czekaj.
Jedno rzuciłeś, cieciu.
Trzymaj teraz.
No, okej, już mam. Ja żeś też zrobił, co?
A, rzuciłem przez pomyłkę tylko jeden na sam początek.
I to co, przestało działać? Nie, jeszcze nie. Tutaj 30, tutaj wrzucimy 16, do tego wrzucimy 16. Już przestało działać. No, gdzie tu rusztowanie się robi?
Dobra, żeby zrobić lampy, to ja potrzebuję, żeby mieć glowstone dust i redstone dust. Bagi, gdzie to jest redstone dust?
W tej skrzyni mamy dużo.
Mamy tu gdzieś?
Okej, robi się. Ślicznie. Dobra, nie jest to najbardziej wydajne rozwiązanie tutaj z tymi wszystkimi rurami, ale po prostu nie chcę mi się bawić przenoszenie tego. Pierdolić to. Okej. Będzie akurat fajnie do chodzenia.
Bagi, jestem ślepy, nie widzę tego redstone dust.
No, jest dużo takich czerwonych.
No to samo redstone.
No nie możesz użyć redstone.
O, dobra, spróbujemy. I potrzebuję jeszcze jakieś dwa barwniki. No weźmiemy sobie kwiatki. Gdzie są kwiatki?
Właściwie, chwila, redstone dust to ewentualnie można w maceratorze zrobić chyba. No ja już nie mogę biegać, bo jestem głodny. Chwilę, jak to wrzucimy. Redstone dust. A.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, Bagi?
Tutaj.
A, tu jesteś, cwaniaczku jeden.
A co chcesz ode mnie?
A nie, tak, mówię, że gdzieś tu jesteś, ja cię nie widziałem nigdzie.
I co, udało ci się zrobić?
Czekaj. Zerkamy, co my tu mamy. Teraz odwiedzimy tu tą skrzynkę i mi tak. Szkło mamy, bo potrzebujemy do tego szkło.
Ale udało ci się zrobić te barwniki?
A właśnie. Barwniki.
Jak to się nazywa? Coś tam. Lumen. No.
Okej, mam barwnik jeden.
Lumar.
Lumar.
No, potrzebujesz redstone do tego.
Tak, stworzyłem. Już mam.
Potrzebujesz glowstone dust i redstone i do tego barwnik.
Na razie czerwony. Kurde, będę musiał więcej mieć tych kwiatków.
Okej, jak tam nasza kopalnia?
Wezmę te żółte. Żółtego jest dużo.
No, trochę to potrwa, zanim to się coś zrobi. Ja może po prostu... O, ktoś mi mówi, żebym sobie czasnął złote rury. Tylko muszę się jeszcze najpierw najeść. No.
Jedzonko. Raz, dwa, trzy. Najpierw jest to, że ta nasza poprzednia kopalnia wydobyła coś takiego, co się nazywa... Gdzie to było? Tungsten ore. To ma EMC 16 tysięcy, czyli dwa razy więcej niż ten diament.
16 tysięcy?
Ale nie mam zielonego pojęcia, do czego to jest.
Ja pierdyle, masakra.
No też po prostu jak ktoś coś wie, to niech napisze w komentarzu, bo my nie mamy zielonego pojęcia, co zrobić z tym.
Kuźwa.
Próbowałem wrzucić to do maceratora i nie dało się tego zrobić. Więc nie wiem. Dobra, to ja tutaj to odłożę. Co ja chciałem zrobić? Aha, chciałem ulepszyć nasze furnace na elektryczne, bo mamy zwykłe, to jednak powoli działa. Więc jak to było? Electric furnace. Wiem, że potrzebuję circuit board. No i co nie mogę zobaczyć? No to będę kombinował. Okej. Ja to sobie wezmę.
Mam redstone. Glowstone dust.
Jak to było? Gdzie jest a, tutaj jest crafting table. Iron furnace. No to miało być tutaj coś. I nie wiem, cobblestone do góry. To nie tak. Chyba jeszcze redstone miał być. Ciekawe, czy jak użyję tego, to mnie wywali, czy nie? No, niewiele mogę zrobić. A tutaj jest, kurde, tych wszystkich distribution pipes. Copper nuggets. Skąd to się kurwa to wszystko wzięło?
<laughs> Mamy gdzieś róże? Widziałeś róże gdzieś?
Róże są tutaj w tej skrzyni. Tutaj. Ja na wszelki wypadek wkładam do siebie masę różnych przedmiotów, bo nie pamiętam, jak się robi.
Właśnie nie pamiętam, czy ja zrobiłem róże, czy ja zrobiłem inne kwiatki teraz.
Plug of iron.
Czy... Gdzieś przed domem widziałem kwiatki. Koło basenu.
Co to jest? O, tanki. I distribution pipe. Co to kuźwa jest za distribution pipe? Kto to zrobił?
Ja nic nie robiłem.
No, ja też tego nie robiłem. Dobra, to wrzucimy tutaj. To też. Copper nugget. Wow. Też nawet nie wiedziałem, że coś takiego mamy.
Nie, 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 kuźwa, są dwa creepery przed domem.
Tak. Dobra, wiesz co, ja nie pamiętam, jak się robi electric furnace, to ja sobie w międzyczasie zrobię kilka tanków. Bo potrzebujemy.
Bager potrzebuje wsparcia.
Nie, dasz sobie radę.
Enemy is approaching.
To rozwal go.
Jeden jest dead, drugi się kąpie w moim akwedukcie.
Chwila, podnieść. Akwedukcie. Co ty kuźwa tam pieprzysz? Co ty palisz? Man.
Ej, rozwaliłem, kurde, kwiatki rozwaliłem tak samo.
Dobra. Ile mamy tego? No jest 8, 9.
Zróbmy sobie porządek w moim ekwipunku.
Ale skąd my mamy tych wszystkich transportation pipes? Masakra. A tutaj jest creeper. A gdzie ty kuźwa przychodzisz do naszej bazy?
Tak, rozwaliłem dwa przed chwilką.
O! Uff, kuźwa.
Słyszałem, że niewiele brakowało, bager.
No. Tutaj cały czas atakują mnie. Fuck. Jeszcze jeden.
Ile tu mam tych red? Okej, ty jest troszkę dużo.
No jeszcze jeden idiota chodzi koło naszych zbiorników z ropą.
No nie, tylko nie, o mój Boże, żeby nie, tylko nie tam.
No ja wiem, ja wiem.
Jak on tam wybuchnie, to już po nas.